T V Podkarpacie kropka P L.
Zaczniemy od pańskiego zdjęcia.
I może pan sobie usiąść z tamtej strony, będzie pan radny.
A nie, ja poczekam, bo będę od razu komentował tutaj, nie?
Nie, ale, ale nie, ale proszę.
Na, na żywo, ale na żywo będę komentował od razu, panie Nie przeszkadza pan, to się strasznie
Ale ja panu nie przeszkadzałem. Ale mógłby pan...
Szanowni panowie, proszę bardzo.
Szanowni, Państwo, myślę, że pan Sławomir Miklisz ma to nad łóżkiem zawieszone. Ja też miałem taką prezentację, pamiętacie Państwo, pokazałem pana Sławomira, jak pierwszy raz tą prezentację przedstawiał i błędne dane podawał już z samorządów, które były na stawce tegorocznej i podawał, że my podnosimy, a podawał je na swoim diagramie i to było wcześniej, ale ja już do tego nie będę wracał. Szanowni Państwo, w tej ulotce, jak w każdej ulotce, która jest związana z, oczywiście z kampanią wyborczą również, przedstawione zostały niższe koszty wywozu odpadów komunalnych, które trzeba było uzyskać przy współpracy z sąsiednimi gminami z myśl zasady razem możemy więcej. Z sąsiednimi gminami. W tym okresie, jak ja startowałem, bo oczywiście to był krótki okres podjęcia tej decyzji, nie byłem i nikt z nas nie wiedział o tym, że zostały podpisane takie zobowiązania, które chcieliśmy, wiecie Państwo, chcieliśmy zerwać. To jest ten podmiot, na którym pan radny Miklisz kazał nam się wzorować, na Krośnie. Na Krośnie mieliśmy się wzorować. Podpisaliśmy umowę, gdzie jak ja wygenerowałem mniejsze stawki w Stalowej Woli, gdzie był wyjazd bardzo daleko, o dwieście złotych różnicy, a w Krośnie było siedemset, to musieliśmy wozić do Krosna. Pan o tym nie powiedział, że byliśmy zobligowani, jesteśmy zobligowani do tego, aby gospodarkę odpadów komunalnych i trzydzieści osiem innych samorządów, czyli ta współpraca, o której mówimy razem, trzydzieści osiem innych samorządów właśnie wozi tam do Krosna. To Krosno nam ustala dzisiaj stawkę. Ja tej decyzji nie podejmowałem, a jest kilku pana kolegów, którzy siedzieli w tej radzie i podjęli taką decyzję, aby akurat tam podpisać tą umowę na dziesięć lat. A dzisiaj po analizie prawnej wiemy o tym, że jakbyśmy zerwali, to musielibyśmy oddawać kilkanaście innych kwot, milionowych kwot za to, że ten projekt nie mógł być zrealizowany. Boli jeszcze jedna rzecz, szanowni państwo. W tym okresie przez piętnaście lat nikt w samorządzie nie podjął działań, które my podjęliśmy teraz w tej kampanii, panie Sławku, dotyczących dekarbonizacji systemu ciepłowniczego, dotyczących zejścia z emisji dwutlenku węgla. Pan mówi o tym, że spółdzielnia podnosi, spółka podnosi. Przez co podnosi? Przez uchwały i ustawy i restrykcje Unii Europejskiej. Z dwóch milionów na dziewięć milionów emisja dwutlenku węgla. Skąd spółdzielnia ma brać takie środki. Musi wyciągnąć od beneficjentów. Jednoznacznie. Niech pan nie pokazuje te kwoty, które są kwotami śmiesznymi. Już za chwileczkę je pokażę. To są te kwoty. To są kwoty śmieszne. Szanowni Państwo, jak można porównywać Sanok do Brzozowa? Z jednym blokiem, dwoma blokami? Jak można porównywać Sanok do Zagórza, Zarszyna i tych miejscowości, które są tutaj? To jest śmiech na sali, naprawdę. Tu pan powinien sobie zrobić teraz zdjęcie. Niech pan zrobi sobie wykres z, z Przemyślem, gdzie Przemyśl już ma stawkę ustaloną trzydzieści sześć złotych. Z miastami, które są porównywalne do Sanoka. Patrzmy i mówmy realnie, nie budujmy fikcji, bo pan zbudował fikcję dzisiaj w tym wystąpieniu. Kłamstwa, które padały tutaj, nie określają tego, jak samorząd w porównaniu do innych samorządów o takiej samej strukturze może funkcjonować. Pokazujemy coś jeszcze mogliśmy Pcim pokazać. Nie Bieszczany. Pojedyncze budynki u nas w Sanoku rozliczają się w dziewięćdziesięciu, można powiedzieć, pięciu procentach. Jakbyśmy mieli domy pojedyncze, pani naczelnik może to powtórzyć. Jakbyśmy mieli domy pojedyncze, to byśmy mogli na tej stawce działać dwudziesto, dwudziestu paru złotowej. Jestem tego pewny. Ale dzisiaj w systemie brakuje nam dziewięć do dziesięciu tysięcy osób. Wczoraj ja również rozmawiałem z samorządowcami, też pewnie więcej jeszcze czasu spędzam na takich telefonach jak pan, chociaż pan za każdym razem mówi, że rozmawiałem z kilkoma, a później się okazuje, że z jedną. I szanowni państwo, cóż chciałem powiedzieć. Te miasta jak Przemyśl, Jarosław, Krosno, Sanok, Jasło, one mają specyfikę dużo inną i bardziej realną do tego, jaka jest kwota ostateczna, ale ona jest tylko i podyktowana tym, że w systemie brakuje ludzi. Pan mówi, że my w tym roku dopiero podjęliśmy działania weryfikacji wniosków. Nie, ta praca trwała od samego początku. Proszę się zapytać pani naczelnik i myślę, że tutaj pan tylko mówi o tym, że ja mówiłem, a dopiero w tym roku zareagowaliśmy. Matko moja droga. No nie może być tak, bo my tą pracę wykonujemy i myślę, że Wydział pani Anety robi wszystko, co w jej mocy. Ale to dzisiaj spółdzielnie mieszkaniowe muszą wziąć też obowiązek na siebie, abyśmy mieli faktycznie ilość mieszkańców w przeliczeniu na mieszkania. Dlaczego? Wczoraj do godziny dwudziestej, chyba drugiej trzydzieści rozmawiałem z jednym z przedstawicieli samorządu, nie powiem jakim, ale podobnej wielkości do naszego samorządu.
Przeanalizowali kilkanaście bloków, później przemnożyli to na ileś tysięcy mieszkańców. I okazuje się, że średnia w budynkach wielorodzinnych na jedno mieszkanie wyszła im jeden przecinek dwie dziesiąte mieszkańca. Co to oznacza? Że w każdym mieszkaniu musiałoby mieszkać tylko po jednej osobie, może troszeczkę więcej. I ten system właśnie jest taki, a nie inny. Dlatego my dzisiaj ponosimy konsekwencje tego, że mamy budownictwo wielorodzinne, a nie możemy porównywać się do gminy Zarszyn, gdzie tam nie ma żadnego bloku. Nie pokazujmy tych cen, bo one powodują, że mieszkańcy Sanoka patrzą na nas takim, a nie innym sposobem, co do, do, a do sytuacji dochodzi takich, jaką miała pani Henryka Tymoczko. I te emocje są wszystkich w nas. One są również we mnie. Czy państwo chcecie, myślicie, że ja chcę taką stawkę? Ja was poproszę dzisiaj, nie głosujcie za tym. Ja pokazałem, jak schemat pokazuje. To nie są środki z budżetu miasta. To są środki odrębne, które powinny zostać wygospodarowane w całym systemie. Regionalna Izba Obrachunkowa wszystkie uchwały i tak odrzuci, które nie będą miały tego systemu. Możecie głosować i pan radny Miklicz może pokazać tutaj dziesięć złotych, pięć złotych. Ale Regionalna Izba Obrachunkowa weźmie pod lupę tą uchwałę i powie nie, szanowni państwo. I tak w wszystkich samorządach będzie. Krosno ma trzydzieści dwa złote dzisiaj. Mając swoją jednostkę u siebie zwożącą i gospodarującą odpadami komunalnymi z kilkunastu, kilkudziesięciu samorządów. Zrobili ten krok piętnaście lat temu. U nas nikt tego nie zrobił. Jak były protesty o gospodarowanie odpadów, o spalarnię, to wszyscy schowali się za dwoma czy trzema głosami radnych i powiedzieliśmy nie, nie chcemy tego. Dzisiaj ponosimy tego konsekwencje. Jak my mówimy o procesie projektu teraz wodorowego, ja też potrzebuję tego czasu. I wiem, ile mnie to kosztuje i wiem, ile realizujemy. Ale mówimy w tym przypadku o zmniejszeniu kosztach energetycznych, które mają niesamowity wpływ na to, co mówimy. Bo koszty energetyczne, koszty ciepłownicze, te, które spółka dzisiaj generuje, one się odbijają na nas, ale one się odbijają na tym, jaką infrastrukturę posiadamy. Proszę Was o jedno. Włączmy myślenie przy takich pokazywanych prezentacjach, bo one nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Dla mnie to była typowo czysta kampania wyborcza, którą już pan Sławomir Miklicz rozpoczął. Myślę sobie, że panie Sławku, ja panu wydrukuję jeszcze kilka takich egzemplarzy, nawet te ulotki panu przyniosę, żeby pan był świadomy tego, jak pan żyje w swoim świecie i chce pan ten chce świat przedstawić mieszkańcom, żeby oni patrzyli tylko i w kierunku tego, że pan jest tutaj władcą i królem, a my wszyscy mamy pana słuchać, bo taki jest kierunek, bo tak burmistrz mówił. Rzeczywistość się zmienia. Myśmy nie wiedzieli, co będzie za dzień, za dwa, za trzy, biorąc pod uwagę to, co się działo z pandemią, z wybuchem wojny.
Dlatego ja, szanowni państwo, nie przedłużając, prosimy was bardzo tylko o jedno. Nie głosujcie za tą uchwałą, bo ja jej też nie chcę. Regionalna Izba Obrachunkowa na nas ją wymusi. Albo pomyślmy i wskażmy jakąś kwotę, którą jesteśmy w stanie zaakceptować. Bo jeżeli transfer podnosi nam o osiemnaście procent czy tam ileś, to może o tą kwotę powiększmy. A to te półtora miliona będziemy szukać. Nie wiem w jaki sposób, czy jesteśmy w stanie to w ciągu roku znaleźć, ale ona musi być znaleziona w systemie. Ja zapraszam do kontroli mieszkań różnych z ekipą, która będzie teraz to realizować. Zwiększymy na pewno, ale nie chciałbym w tym kierunku, żebyśmy szli. Dziękuję bardzo.
T V Podkarpacie kropka P L.